Ej, jaka jest najlepsza broń? Nie wiem, miecz nocy? Bo widz zapytał, jaka jest najlepsza broń poza szkolną maczetą i cienistym mieczem. No to dzisiaj się tym zajmiemy. Jak to szkolną maczetą? Normalnie dzieci w amerykańskich szkołach się takimi napierdalają. A, i wszystko jasne. Zostaw suba na kanale YouTube, a ja zapraszam. A mam pytanie. No dawaj, bo mi bombulion stygnie szybko. Dotkniesz mnie tym? Dotknąć to ja cię mogę. Kurwa pięścią, jak twój stary, kiedy byłeś mały i ci się coś we łbie popierdoliło i teraz głupoty ko co polisz. Co? Ale do rzeczy. Normalnie broń ta zadaje 38 obrażeń fizycznych i 18 planarnych, co daje obrażenia łącznie 56 punktów. Ale, skurczybyk zwiększa swoją potęgę po założeniu kaptura pustki. Wtedy zwiększamy swoje obrażenia do łącznie 68 damage'a. Za mało, to dowalimy więcej. Kaptur sprawia, że im więcej bijemy, tym więcej zadajemy obrażeń do aż 88 punktów, z czego 41 to obrażenia fizyczne, a 47 to planarne. Przez co skuteczność tej broni przeciwko planarnym przeciwnikom jest kurwa w pytę. Aby zadawać tak kozacki damage, musimy oddać 5 strzałów z rzędu, przy czym przerwanie walki na 3 sekundy lub dostanie w mordę powoduje, że znowu musimy uderzyć 5 razy, aby zadawać nasze 88 damage'a. A jakby tego było za mało, zadajemy 10% więcej obrażeń przeciwnikom strony lunarnej. Ej, ale nie omówiłeś najważniejszej funkcji. Możemy tym ścinać szybko na przykład trawę, patyki lub jagody, w dodatku obszarowo. Masz rację, ścina tak dobrze jak twój wujek twojego napleta, kiedy kurwa rodziców nie było w domu 5 lat temu. Miałeś tego nie mówić.